Można powiedzieć, że debatowanie jest naturalną filozoficzną aktywnością. Już w starożytnej Grecji na tej drodze rozstrzygano emocjonujące filozofów spory moralne, polityczne i te najbardziej abstrakcyjne. Kiedy stajemy do debaty oksfordzkiej, często również te tematy stają się przedmiotem naszego sporu, nawet jeśli z pozoru debata nie dotyczy filozoficznych zagadnień. Jakimi zasadami moralnymi powinien się kierować system sprawiedliwości lub ochrony zdrowia? Czy świat, w którym panują inne zasady moralne i normy społeczne, byłby lepszy od tego, w którym żyjemy? O jakich wartościach mówimy, kiedy bronimy wartości? I czy zawsze, czy wszystkie zasady można łamać? Na te i inne zagadnienia filozofia od dawna stara się udzielić odpowiedzi, a podczas debat sportowych często stają się przedmiotem dyskusji. Warto więc, jako debatant czy debatantka, co nieco wiedzieć o filozofii. W trakcie tego filmu opowiem Wam o podstawowych zagadnieniach filozoficznych, które mogą ułatwić Wam debatowanie na tematy filozoficzne i etyczne, jak i innych, w których filozoficzny kontekst może być Waszym asem w rękawie, pozwalającym rozbudować Waszą argumentację. Wytłumaczę Wam, jakie są podstawowe strategie argumentacji w debatach o filozofii, czym jest utylitaryzm oraz w jaki sposób tworzyć argumenty pryncypialne. Zaczynajmy. Nazywam się Maciek Tarnowski, jestem doktorantem filozofii w Szkole Doktorskiej Nauk Humanistycznych Uniwersytetu Warszawskiego. Oprócz tego regularnie debatuję i sędziuję. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku byłem sędzią głównym wielkiego finału A M P D O, zaś jako debatant wystąpiłem w nim w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W debatach często dyskutujemy nad tezą dotyczącą powinności. Na przykład, że powinno się wprowadzić jakąś politykę, albo że pewien aktor, na przykład Unia Europejska, powinna podjąć jakieś działanie, na przykład przyjąć migrantów ekonomicznych z byłych kolonii. Co jednak tak naprawdę znaczy owa powinność? Co decyduje o tym, czy powinno się coś zrobić, czy nie? Jednej z najpopularniejszych odpowiedzi na to pytanie stara się odpowiedzieć popularnie przyjmowany w debatach system etyczny zwany utylitaryzmem, wprowadzony przez nowożytnych filozofów brytyjskich Jeremiego Benthama i Johna Stuarta Milla. Często podsumowuje się go sloganem: dobre jest to, co przynosi światu jak najwięcej szczęścia. Klasyczny utylitaryzm opiera się na dwóch podstawach, które warto wyszczególnić. Teoria wartości, najważniejszą dla ludzi wartością, do której powinniśmy dążyć, jest szczęście. Drugiej, teoria moralnego działania. Powinniśmy się zawsze kierować tym, co przynosi najwięcej szczęścia, czyli że powinniśmy maksymalizować szczęście. Żeby najlepiej uchwycić działanie etyki utylitarnej, możemy posłużyć się przykładem. Przedstawia on klasyczną sytuację, którą opisuje tak zwany dylemat wagonika, wprowadzony przez filozofkę Philippę Foot.
Wyobraźmy sobie, że znaleźliśmy się na rozdrożu torów i zauważamy, że do jednego z torów przywiązano pięć osób, zaś do drugiego jedną. Z oddali słychać nadjeżdżający pociąg. Maszynista nie widzi sytuacji, jest za późno, żeby zatrzymać pojazd. Jeśli nic nie zrobimy, pociąg jadąc na wprost przejedzie pięć przywiązanych do torów osób. Mamy jednak możliwość zainterweniowania. Jeśli przeciągniemy dźwignię, która znajduje się obok nas, pociąg zmieni bieg i przejedzie po torze, do którego przywiązana jest jedna osoba. Czy pociągniemy dźwignię? Wiele osób uważa, że pociągnięcie dźwigni byłoby równoznaczne z zabójstwem człowieka. Jednak utylistarysta pociągnąłby dźwignię bez wahania. W końcu, zakładając, że szczęście każdego człowieka jest równoważne, zgodnie z teorią wartości wyznawaną przez utylitarystów, powinniśmy dążyć do jego maksymalizacji, zgodnie z teorią moralnego działania, czyli uznać, że szczęście pięciu osób jest ważniejsze niż szczęście jednej. Można więc powiedzieć, że utylitarysta inaczej ramuje tę sytuację. Nie jako zabójstwo jednego człowieka, ale jako uratowanie pięciu osób. Często określa się utylitarystyczną postawę jako korzystanie z moralnego kalkulatora, który na końcu daje nam wynik. Ile szczęścia netto dane działanie może przynieść. Dlaczego utylitaryzm jest przydatny w debatach? Możemy łatwo zauważyć, że proponowana teoria stosuje się do wielu debat. Według utylitaryzmu powinniśmy zawsze wybrać takie działanie, które maksymalizuje ludzkie szczęście. Jest to prosty sposób na przedstawienie metryki, zgodnie z którą oceniacie moc argumentów w debacie. Często argumenty obydwu stron podczas debaty nie zostają całkowicie obalone, musimy więc zważyć, które z nich są istotniejsze. Utylitaryzm zapewnia nam proste uzasadnienie takiego porównania. Istotniejsze są te argumenty, które wskazują na większą sumę szczęścia, na przykład przedstawiając sytuację, w której więcej osób będzie szczęśliwych po wprowadzeniu jakiegoś rozwiązania prawnego lub podjęcia jakiegoś działania. Wiele debat z pozoru trudnych do rozstrzygnięcia łatwo można wygrać, wskazując na utylitarne porównanie argumentacji obu stron. Utylitaryzm jest również często przyjmowany, nawet nieświadomie, przez sędziów debaty, gdyż jest łatwy w zastosowaniu. Warto o tym pamiętać, konstruując swoje argumenty. Nie znaczy to jednak, że założeń utylitaryzmu nie można w debatach podważać. Co więcej, często różne tematy będą od Was tego wymagać. Przyjrzyjmy się teraz dwóm tematom, które pozwolą mi wyjaśnić to, jak można stosować i uzasadniać argumenty utylitarne i w jaki sposób je podważać. W pierwszym z nich zajmę się teorią wartości, do czego powinniśmy dążyć, w drugim teorią moralnego działania. Jak powinniśmy do tego dążyć.
Zastanówmy się teraz nad jednym z tematów, który pojawił się na trzeciej edycji E M P D O. Jako obywatel, obywatelka Unii Europejskiej podłączyłbym, podłączyłabym się do maszyny przeżyć Nozicka. Czym jest maszyna przeżyć? Jest to eksperyment myślowy zaproponowany przez filozofa Roberta Nozicka. Maszyna taka może hipotetycznie spełniać wszelkie nasze pragnienia, niezależnie od tego, czy jest nią nieskończona przyjemność fizyczna, czy zostanie sławną śpiewaczką operową. Utylitarysta czy utylitarystka oczywiście bez wahania powinien czy powinna z takiej maszyny skorzystać. W końcu szczęście jest najważniejsze, zaś maszyna przeżyć pozwala nam je maksymalizować. Warto zauważyć, że w tej debacie utylitarystyczna metryka zdecydowanie faworyzuje argumenty strony propozycji, której zadaniem w tej debacie jest przedstawienie utylitarnej metryki i przekonanie sędziów, że to właśnie nią powinien kierować się przeciętny obywatel czy obywatelka Unii Europejskiej. Co może zrobić opozycja? Ze strony opozycji kluczowe jest zauważenie, że debata prowadzona jest z perspektywy aktora, czyli przeciętnego obywatela. Czy na pewno jest tak, że w naszym życiu kierujemy się tym, co przynosi nam najwięcej szczęścia? Niejednokrotnie oczywiście tak. Na przykład idziemy na piwo zamiast uczyć się do trudnego egzaminu. Jednakże już sam fakt tego, że poszliśmy na studia zamiast szukać łatwej i przyjemnej pracy, może wskazywać na to, że inne wartości poza szczęściem są dla nas istotne. Przykładowo, chcemy zmienić świat, zapewnić byt naszej rodzinie, czy pomóc innym. Nie robimy tego przecież tylko dla własnej przyjemności i wyznajemy wiele innych wartości, które są dla nas istotne. Na potrzeby tej debaty możemy, za Platonem, rozróżnić szczęście od przyjemności. Często nasze szczęście płynie również ze szczęścia innych. Innymi słowy, nasze szczęście nie może zostać zredukowane jedynie do spełniania podstawowych pragnień. Można by wtedy stwierdzić, że najszczęśliwszymi ludźmi na świecie są osoby chore na świerzb, które drapią się, drapiąc się zapewniają sobie ciągłe poczucie ulgi, lub osoby uzależnione od substancji, których zażywanie spełnia ich ciągłe pragnienie. Filozoficzna analiza pojęcia szczęścia pozwala nam zauważyć, że wartości, które możemy uznać za zapewniające szczęście, jest wiele. I warto zwracać na nie uwagę, kiedy stosujemy metrykę utylitarną w debacie. Być może więcej szczęścia jesteśmy w stanie czerpać w świecie, w którym mamy więcej wolności niż w świecie, w którym zapewnione są wszystkie nasze podstawowe potrzeby, lecz tej wolności nie mamy. Bardzo istotną wartością, o której można tu wspomnieć, jest sprawczość. W pewnym sensie maszyna przeżyć jest zbyt łatwa. Wszystkie potencjalne osiągnięcia w naszym życiu, zostanie śpiewaczką operową, laureatem Oscara albo Nagrody Nobla, zapewnione są nam jedynie przez fakt wejścia do takiej maszyny. Nasze szczęście nie bierze się więc z naszej pracy, a to właśnie przełożenie jest dla nas często kluczowe, co zauważył już Arystoteles. Czy bardziej ucieszyłoby nas zdobycie Nagrody Nobla w uznaniu naszych osiągnięć życia, czy poprzez przekupstwo? Wydaje się, że istotne jest dla nas właśnie to, w co włożyliśmy naszą pracę i co jest wynikiem naszych działań, a nie przyjemnościami, które po prostu nas spotykają.
Dwie rzeczy, które warto wyciągnąć z tego przykładu. Po pierwsze, często istotne w debacie jest to, żeby jasno powiedzieć, jakich wartości bronimy i dlaczego takie, a nie inne wartości są dla nas najważniejsze. Nie wystarczy jednak po prostu powiedzieć na przykład nasza strona broni ludzkiego życia lub strona propozycji uznaje wolność za wartość. Należy jeszcze uzasadnić, dlaczego ta wartość jest istotna. Można więc na przykład powiedzieć, że sprawczość lub wolność jest istotną wartością, ponieważ pozwala nam ona na prowadzenie naszego życia jak najszczęśliwiej zgodnie z naszym własnym uznaniem oraz stanowi podstawę tego, co uważamy za przynoszące nam najwięcej szczęścia i przyjemności. Po drugie, z pomocą uzasadnienia w uzasadnianiu różnych metryk może nam pomóc zastanowienie się nad tym, które wartości są najbardziej podstawowe. Utylitaryści twierdziliby, że przyjemność, zdrowie czy życie są podstawowe, ponieważ stanowią warunek konieczny realizacji wszystkich innych wartości. Jeśli nie odczuwamy przyjemności bądź jesteśmy chorzy, to nie jesteśmy w stanie realizować się jako obywatele, artyści czy naukowczynie, a więc nie możemy korzystać ze swojej sprawczości, dlatego dla utylitarysty dbanie o te wartości jest najważniejsze. Możemy jednak odwrócić ten argument i wskazać, na przykład za Arystotelesem, że chociaż te wartości są konieczne, to nie są one wystarczające do szczęścia. Jeśli odbierze się nam sprawczość lub wolność, to nikt nie będzie szczęśliwy, nawet jeśli będzie miał zapewnione podstawowe potrzeby. Ważenie tych argumentów może być szczególnie przydatne w debatach rozgrywających się na klasycznym sporze pomiędzy wolnością i bezpieczeństwem, na przykład dotyczących inwigilacji państwowej. Rozważmy teraz inny temat, który pojawił się w podobnej formie na czternastych Mistrzostwach Polski Debat Parlamentarnych. W krajach z publiczną opieką zdrowotną należy zrezygnować z leczenia przedłużającego życie osób starszych na rzecz innych potrzeb systemu zdrowotnego. Mając już trochę filozoficznego doświadczenia, od razu możemy zauważyć, że spór tej debaty toczy się wokół tego, czy publiczna służba zdrowia powinna kierować się utylitarnymi zasadami w leczeniu pacjentów. Jakkolwiek nie brzmi to brutalnie, co często jest niestety cechą utylitarystycznych argumentów, można prawdopodobnie stwierdzić, że szczęście wynikające z przedłużenia życia osób starszych jest mniejsze niż to, które można uzyskać, inwestując w inne dziedziny ochrony zdrowia. Dzieje się tak zarówno ze względu na krótkotrwałość takiego leczenia. Takie leczenie może zapewnić co najwyżej kilka lat, o ile nie miesięcy dodatkowego życia, jak i na przewidywaną jakość życia w wielu przypadkach wynikającą z cierpienia wywołanego chorobami wieku starczego, takimi jak choroba Parkinsona czy Alzheimera.
Zadaniem propozycji będzie więc wskazanie, dlaczego służba zdrowia powinna przyjmować właśnie utylitarną strategię i pokazać, że zastąpienie leczenia przedłużającego życie innymi priorytetami służby zdrowia przyniesie utylitarne korzyści. Ze strony opozycji kluczowe będzie natomiast wykazanie, że ochrona zdrowia nie powinna kierować się podobnymi utylitarnymi kalkulacjami. Przydatne jest więc zaproponowanie innych zasad moralnych, które opierałyby się tego typu argumentom. Przedstawienie pewnych zasad moralnych i wskazanie ich zgodności lub sprzeczności z tematem nosi nazwę argumentacji pryncypialnej. Co to takiego? Argument pryncypialny to argument, który uzasadnia zasadność lub nieuzasadnienie jakiegoś działania, nie z perspektywy jego konsekwencji, ale moralnej natury samego czynu. W pewnym uproszczeniu można powiedzieć, że jest to argument, którego celem jest pokazanie, że jakieś działanie jest moralnie konieczne lub moralnie zabronione. Wróćmy do naszego tematu. Intuicyjnie wiele osób powiedziałoby, że nieleczenie niektórych osób jest zaniedbaniem pewnego obowiązku ze strony systemu ochrony zdrowia i państwa. Jakie są jednak te obowiązki i z czego one wynikają? Żeby to wyjaśnić w debacie, mogą nam się przydać dwie teorie filozoficzne tłumaczące pochodzenie moralnych obowiązków. Wróćmy na moment do eksperymentu myślowego z wagonikiem. Jego autorka Philippa Foot w swoim artykule przedstawia również inną jego wersję. Wyobraź sobie, że jesteś lekarzem w szpitalu zajmującym się pięcioma pacjentami, którzy nagle potrzebują przeszczepu różnych organów i jeśli go nie dostaną szybko, zginą. Podczas swojego dyżuru przyjmujesz osobę z katarem. Podczas badania upewniasz się, że wszystkie organy tej osoby są w pełni zdrowe i, gdyby tylko można było je przeszczepić, uratowałyby one pacjentów czekających na przeszczepy. Gdyby tylko. Właśnie. Czy powinieneś, jako lekarz, zabić swojego pacjenta, by uratować życie pozostałym pięciu osobom? Tutaj nawet zatwardziali zwolennicy przesunięcia dźwigni w dylemacie wagonika zaczynają mieć wątpliwości. Warto się zastanowić, co kieruje naszymi intuicjami w tym przypadku. Przede wszystkim będzie to fakt, że lekarz czy lekarka jest osobą, na której spoczywają obowiązki wobec pacjenta, takie jak to, by udzielać niezbędnej opieki medycznej w każdym przypadku i nie szkodzić pacjentowi. Państwo bierze odpowiedzialność za życie i zdrowie pacjenta i każdy powinien jej móc oczekiwać. Złamanie takiego zaufania jest po pierwsze złe moralnie, po drugie zaś może prowadzić do utraty społecznego zaufania wobec służby zdrowia, co mogłoby mieć katastrofalne skutki społeczne. Nikt z nas nie chciałby odwiedzić szpitala, w którym mogłaby nas spotkać podobna sytuacja.
Podobnie w wypadku naszego tematu. Odmowa opieki nad kimś tylko ze względu na jego czy jej wiek jest złamaniem tej zasady zaufania i dotrzymywania obietnicy, a niepewność ta doprowadziłaby wielu ludzi do braku zaufania do systemu ochrony zdrowia, co skutkowałoby dużo gorszym jego funkcjonowaniem. Osoby starsze mają też całkowite prawo do oczekiwania takiej pomocy. Przecież przez większość swojego życia współtworzyły ten system, dokładając się do niego poprzez swoje podatki czy wychowując dzieci. Niezależnie od utylitarnych konsekwencji uznalibyśmy, że nie należy łamać zasady zaufania. Drugim ważnym pojęciem, które może się nam przydać w tej debacie, szczególnie w innych debatach dotyczących moralnych obowiązków i kompetencji państwa, jest pojęcie umowy społecznej. Wiele osób w naszym społeczeństwie wyznaje bardzo różne systemy etyczne. Niektórzy z nas są chrześcijanami, inni ateistkami. Niektórzy mają lewicowe poglądy, inni prawicowe. I ta wielość sprawia, że często trudno nam jest jasno uzgodnić, które rozwiązania są sprawiedliwe. Zakładamy jednak, że ponieważ żyjemy wszyscy w jednym społeczeństwie, musimy zgodzić się co do pewnych podstawowych wartości i zasad, których nie wolno łamać, czyli właśnie na umowę społeczną. Amerykański filozof John Rawls proponuje nam kolejny eksperyment myślowy, który ma nam pomóc zrozumieć, jak taka umowa może wyglądać. Nie chodzi tu przecież o żadną prawdziwą umowę, której warunki możemy przeczytać i którą podpisaliśmy, odbierając dowód osobisty w urzędzie. Wyobraźmy sobie, że przed rozpoczęciem życia w społeczeństwie znaleźliśmy się w innym miejscu, za tak zwaną zasłoną niewiedzy. Nasze role społeczne i cechy, to jaka jest nasza płeć, kolor skóry, wiek, to czy jesteśmy niepełnosprawni, czy jesteśmy ubodzy czy bogaci, zostaną nam dopiero przydzielone w wyniku losowania, które możemy nazwać loterią urodzeń. Nie mamy przecież na te cechy żadnego wpływu w realnym życiu. Na jakie zasady rządzące społeczeństwem zgodzilibyśmy się w takiej sytuacji? Według Rawlsa w takiej sytuacji zaakceptowalibyśmy te zasady, które sprawiają, że te wylosowane przez nas cechy miałyby jak najmniejszy wpływ na nasze życie. Byłoby to po prostu z naszej strony racjonalne. Mogąc zostać kobietą, nie popierałbym dyskryminacji płci. Mogąc urodzić się w ubogiej rodzinie, nie popierałbym systemu, który przyczyniałby się do pogłębiania nierówności majątkowych. Takie właśnie zasady, które przyjęliśmy za zasłoną niewiedzy, są przedmiotem umowy społecznej i podstawowymi zasadami sprawiedliwości. W wypadku naszej tezy moglibyśmy z pewnością argumentować, że rozwiązanie polegające na odebraniu leczenia przedłużającego życie osobom starszym nie jest sprawiedliwe, a nawet, że jest dyskryminujące. W końcu, jakkolwiek byśmy tego nie chcieli, nie mamy wpływu na swój wiek, więc powinniśmy sprawić, żeby nie miał on wpływu na to, jakie szanse dostajemy od społeczeństwa. Państwo, wprowadzając takie rozwiązanie, dyskryminowałoby osoby starsze.
Możemy dodatkowo zauważyć, że potencjalnie mogłoby doprowadzić to również do innych niesprawiedliwości. Osoby bogate, których bogactwo również często jest zrządzeniem losu, mogłyby sobie pozwolić na prywatną opiekę przedłużającą życie, przez co nasz majątek definiowałby to, jak długo żyjemy, a państwo aktywnie przyczyniałoby się do takiej sytuacji. Jeśli chcecie zbudować argument pryncypialny, warto pamiętać o dokładnym tłumaczeniu, skąd biorą się moralne obowiązki. Oczywiście nie ma jednej definicji obowiązującej moralnego obowiązku. W końcu jest to przedmiot sporów w filozofii od ponad dwóch tysięcy lat. Możecie to jednak potraktować jako szansę. Oznacza to, że przedstawienie swojej wizji tego, czym jest moralny obowiązek, może być dla Was korzystne w tworzeniu przewagi nad innymi drużynami w debacie. Tym, od czego warto zacząć, jest przedstawienie pewnej intuicji moralnej. Na przykład takiej, że zasada dotrzymywania obietnic jest z reguły ważniejsza od utylitarnych konsekwencji lub że wszyscy powinniśmy trzymać się zasad sprawiedliwości wynikających z umowy społecznej. Pomocne w budowaniu tej intuicji i przekazaniu jej sędziom mogą być dla Was przykłady, które filozofowie za Danielem Dennettem nazywają pompami intuicji. Poszukajcie najprostszych możliwych sytuacji, w których intuicyjny werdykt moralne, niemoralne, dobre, złe, powinno się tak zrobić, nie powinno się, zgadza się z Waszym argumentem i postarajcie się zbudować analogię między tym przykładem a tezą Waszej debaty. Spory i argumenty, które tu przedstawiłem, są jedynie niewielką częścią tego, co może zaoferować filozofia w debatach. Gdzie można szukać źródeł wiedzy filozoficznej, która może pomóc Wam w znajdowaniu argumentów i rozwijaniu Waszej analizy? Najważniejszym źródłem dla każdego, kto umie posługiwać się językiem angielskim, jest z pewnością internetowa encyklopedia stanfordzka Stanford Encyclopedia of Philosophy. Powierzchniowo przypomina ona dobrze nam znaną Wikipedię, jednak pod spodem kryją się rozbudowane artykuły pisane przez specjalistów i specjalistki z całego świata, przechodzące proces skrupulatnej recenzji i stanowiące niemal nieskończone źródło argumentów i przykładów. Choć ma ona akademicki rodowód, nie należy się tego obawiać. Hasła w niej zawarte są napisane językiem zrozumiałym dla laików, a wiele intuicyjnych przykładów w nich podanych z pewnością możecie wykorzystać w swoich mowach. Niezależnie od tego, czy interesuje Cię argumentacja dotycząca filozofii prawa, czy intersekcjonalności feminizmu, z pewnością znajdziesz tam istotne wskazówki. Są także dwa polskojęzyczne źródła popularno-naukowe, które mogę z pewnością polecić jako mapę po klasycznych współczesnych zagadnieniach filozoficznych. Portal filozofuj kropka e u oraz czasopismo popularno-naukowe Filozofia w praktyce. W artykułach tam zawartych znajdziecie zarówno tłumaczenia klasycznych filozoficznych tekstów, jak i krótkie omówienia argumentacji skupione wokół problemów współczesnego świata, o których nieraz przyjdzie Wam debatować podczas A M P D O.
To już wszystko. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego wprowadzenia i życzę Wam maksymalnej sumy szczęścia wyciąganej z udziału w najbliższej edycji Akademickich Mistrzostw Polski Debat Oksfordzkich. Powodzenia!